Ojciec Jan Maria Szewek, Pokój i dobro. Proszę Państwa, dziś chciałbym, abyśmy porozmawiali o smutku i radości, a moim gościem jest ojciec Mariusz Kozioł, psycholog, teolog, obecnie wicerektor Wyższego Seminarium Duchownego Franciszkanów. Ojcze Mariuszu, Kohelet powiedział, lepszy jest smutek niż śmiech, bo przy smutnym obliczu serce jest dobre. A z kolei święta Urszula Leduchowska często namawiała swoje współsiostry do radości, do uśmiechu i powtarzała kąciki ust do góry. Siostry mówiły, że to w ogóle było jej jedenaste przykazanie. Kto miał z nich rację?
Właściwie paradoksalnie możemy powiedzieć, że zarówno mędrzec Kohelet miał rację, jak i siostra Urszula Leduchowska. Uśmiech jest czymś, co pomaga człowiekowi i co promieniuje na innych. Natomiast są takie chwile, kiedy przeżywamy smutek i ten smutek rzeczywiście może być przy dobrym sercu. Dobre serce człowieka przeżywa smutek, kiedy choćby widzi, że nie dorasta do pewnych ideałów, albo kiedy dostrzega ciężar życia innych ludzi. Taki smutek może skłaniać kogoś do zmiany życia czy do pomocy innym. Natomiast rzeczywiście w takich codziennych spotkaniach naszych wydaje się, że promienna twarz, uśmiech jest czymś, co pomaga w kontaktach, co zjednuje nam innych, co po prostu wnosi dobre emocje w każdą wspólnotę.
Kiedy Polacy się spotykają przy różnych okazjach i jeden drugiego pyta, jak się masz, co u ciebie słychać, jak się czujesz, to często w odpowiedzi zaczyna się od narzekania. Z kolei Amerykanie, czy jest im dobrze, czy źle, to zawsze mówią ok, how do you do? Która postawa jest lepsza?
Właściwie należałoby przyznać rację Amerykanom czy ludziom, którzy potrafią w codzienne życie wnosić pozytywne emocje i pokazują to również uśmiechem na twarzy. Co ciekawe, w badaniach, które robią psychologowie, okazuje się, że to działa w dwie strony. To znaczy człowiek, który wewnętrznie przeżywa radość i wyraża ją na zewnątrz, w gestach, w postawie ciała, po prostu w uśmiechu, jakby wydobywa te emocje z siebie, to podobnie dzieje się w drugą stronę, czyli nawet w sytuacji problemu, jakichś ciężarów, które człowiek ma, trudniejszej sytuacji, gorszego nastroju, jeśli zachowujemy uśmiech, czy próbujemy się uśmiechać, to okazuje się, że ta twarz uśmiechnięta, kąciki warg podniesione, one po jakimś czasie poprawiają nam wewnętrzny nastrój. W obie strony zachodzi to działanie. Dlatego postawa, którą nieraz u naszych rodaków widzimy, jakiegoś narzekania, wydobywania tego, co jest ciężkie, rzeczywiście ona nam nie pomaga. Powoduje to, emocje się udzielają, powoduje to, że Sami wchodzimy w taki dół, w ciężar myślenia o rzeczywistości, wynajdujemy problemy. W tym sensie Amerykanie, czy taka postawa, nastrajam się dobrze do tego, co przychodzi, pokonam przeszkody, jest to coś, co bardzo dobrze nas motywuje.
No jak w takim razie zrozumieć Franciszkową radość doskonałą? Przecież święty Franciszek, z tego wynikało, zachęcał braci do tego, żeby się cieszyć, nawet jak ktoś nam rzuca kłody pod nogi, jak ktoś nas nie chce wpuścić do naszego klasztoru. No czy to, czy to nie jest trochę tak wbrew człowiekowi samemu?
Właśnie ten przykład radości doskonałej, on dobrze pokazuje różnicę w wesołości, kiedy człowiek prezentuje taki uśmiech przyklejony i, i, i postawę wesołości, a głęboką radość. Bo Franciszek mówi o sytuacji, kiedy trudno być wesołym, tak po ludzku. Kiedy wracasz do klasztoru, nie przyjmują cię, właściwie jeszcze odrzucają, mówią, nie ma dla ciebie miejsca, mamy lepszych braci. Kiedy jesteś zmarznięty, głodny, trudno y, śmiać się, czy mieć taką, mieć wypisany uśmiech na twarzy, jakby się nic nie stało. I to jest coś, co Franciszek pokazuje braciom. Radość jest czymś głębszym, duchowym. Jeśli w takiej sytuacji, pozornie wcale niewesołej, wręcz powodującej rozdrażnienie, gniew, jeśli w takiej sytuacji potrafisz zachować spokój, zachowujesz cierpliwość, potrafisz przyjąć to, co przychodzi, to jest właściwie najgłębszy sens radości, którą możesz mieć nawet w takiej sytuacji cierpienia. Są osoby, które w swoim życiu nie mają lekko, przeżywają takie sytuacje trudne, kiedy właściwie trudno im się jest uśmiechać, a jednak kiedy z nimi rozmawiamy, czujemy promieniującą radość. To nie jest udawany uśmiech, to jest coś, co wypływa z nich. Mają jakąś głęboką więź z Bogiem najczęściej wtedy. I takie sytuacje trudne to nie jest takie przeżywanie jak u buddystów czy kogoś, kto przeżywa oderwanie od emocji. Ja nic nie przeżywam. One czują ból, czują cierpienie, odrzucenie, smutek, ale mają w sobie jakieś pokłady radości, która nie gaśnie, nawet wtedy. To jest droga chyba trochę taka ideału, który Franciszek braciom stawiał, ale pewnie możliwa.
Powszechnie uważa się, że ludziom smutnym o wiele trudniej się żyje. Łatwiej się zniechęcają, łatwiej się załamują, porzucają obrane drogi. Z kolei ludzie radośni, entuzjastycznie nastawieni do życia, łatwiej osiągają cele.
Czy jest możliwe przezwyciężanie smutku? Czy jest możliwość zmiany swojego nastawienia do życia?
Wydaje się, że takim osobom nie należy doradzać uśmiechu przyklejonego, czyli takiej postawy, która jest niespójna z tym, jakie one są, jaki mają temperament. Ktoś, kto jest melancholijny, potrafi także mieć dobre poczucie humoru i potrafi mieć uśmiech na twarzy. Wcale to nie oznacza, że takim osobom mamy zaproponować bycie duszą towarzystwa, która sypie kawałami, która głośno się śmieje. Wydaje się, że to dla nich samych byłoby zbyt trudne, zbyt sztuczne i co więcej, sami byśmy wyczuwali, że to nie jest ich wnętrze, że one takie po prostu nie są. Lepiej zachować swój temperament, a jednocześnie wzbogacić go w taką zdolność do, do żartu, do uśmiechu, do dobrego słowa. To jest możliwe.
Serdecznie dziękuję za rozmowę. Proszę Państwa, Kohelet miał rację. Jest czas płaczu i czas radości. Następnym razem zastanowimy się, czy można się gniewać nie grzesząc.